Hej wszystkim, witajcie na naszym kanale w filmie, który troszeczkę postanowiłyśmy zrealizować w innym stylu niż to zwykle u nas na kanale widzicie, czyli takie Get Ready With Us, nasze poranki.
Hej wszystkim!
Pokażemy Wam, jak one mniej więcej wyglądają w takich kluczowych momentach, w czym jesteśmy podobne, w czym się różnimy, co omówimy w ogóle te różne etapy, które naprawdę są dla nas takie game changerowe i jednocześnie mamy też takie poczucie, że to może być dla Was taka dawka inspiracji tego, czego używać, żeby nie było tego za dużo, ale żeby efekt był maksymalny. Zaczynamy.
Ten odcinek powstaje we współpracy z marką HEALTHlabscare, z którą współpracujemy już lata, uwielbiamy te produkty, a teraz, jeżeli Wy też uwielbiacie albo macie ochotę spróbować, to aktualnie mamy dla Was zwiększoną zniżkę, ponieważ nasz stały kod brzmi marka 10, natomiast teraz przez kilka dni marka 20.
<laughs> Tak.
Wszystkie dokładne informacje, daty, opis, zachęcamy, tam też znajdą się linki i teraz już przechodzimy do dzieła.
To, co faktycznie nas łączy, to nasz nawyk picia wody. Zaczynamy od tego, że napełniamy nasze butelki wodą i ten pierwszy łyk wody poranny to jest takie właśnie rozpoczęcie tego, żeby organizm się orzeźwił, żeby też o to nawodnienie zadbać i też z tą butelką już cały dzień spędzamy. Czy Kola do mnie właśnie przyjeżdża z tą butelką, czy ja do niej, to zawsze te butelki mamy w ręce, po to, żeby to nawodnienie faktycznie w ciągu dnia było no tak po prostu w punkt.
Ale skoro jesteśmy przy nawadnianiu, a tym samym przy dostarczaniu wszystkich ważnych rzeczy do środka, od środka, no to oczywiście suplementy. I tutaj też powiedzmy się różnimy, ale każda z nas ma dwa etapy, bo są to i kapsułki, i saszetki.
To prawda.
No i oczywiście jeżeli chodzi o suplementy, to my stawiamy już od lat na markę HEALTHlabs. Ja wiecie, że sentymentalnie w ogóle od tej marki zaczęłam x czasu temu, zanim jeszcze w ogóle była mowa o jakiejkolwiek współpracy, więc ufam im bardzo. Jeżeli chodzi o mnie, to ja, taki mój punkt obowiązkowy to jest omega, ale też te saszetki Shine Me, które mają wpłynąć oczywiście na włosy, skórę i paznokcie.
Natomiast w moim przypadku to również wypicie, ja w ogóle uwielbiam ten motyw tych saszetek, gdzie możemy zadbać o to, żeby też jednocześnie też to nawodnienie było, no bo wypijamy jedną szklankę wody razem z tym suplementem i u mnie to jest Glow Me i to jest suplement, który podpatrzyłam u Karoli, który właśnie ma pomagać na ładniejszy wygląd skóry, paznokci i włosów, ale ja też bardzo mocno polecam wszystkim dziewczynom, które mają problemy z tarczycą.
Dokładnie.
Ja cierpię na Hashimoto i to Hashimoto staram się trzymać w ryzach dzięki właśnie suplementom marki HEALTHlabscare, o czym już Wam pisałam wielokrotnie na Instagramie, że ja po tych suplementach, bo macie tutaj na dzień, na poranek, na dzień i na wieczór 3 tabletki i ja jak tylko te suplementy wdrażam w swój nawyk, to moje badania krwi, moje wyniki krwi są naprawdę o wiele lepsze i bardzo, bardzo wszystkim polecam, którzy właśnie z tarczycą mają problemy.
Tak się rządzę.
Sera, sera.
Czas na pielęgnację i myślę, że tutaj nikogo nie zaskoczę, ale to jest punkt obowiązkowy, czyli serum, a konkretnie 10, 11, może i nawet 20 opakowanie, czyli Glow Me Serum Tetra z witaminą C. Kocham.
Natomiast u mnie serum z peptydami, różowe, cudowne. Ja ostatnio przez to, że moja skóra bardzo potrzebuje tego napięcia i takiego odżywienia, to przestawiłam się na to, że różnie, albo używam tego z witaminą C, albo właśnie tego peptydowego również na dzień i bardzo Wam polecam taką podmiankę.
Ja pozostaję przy serii Glow Me i tutaj teraz krem, czyli u mnie tak naprawdę nowość, ale muszę przyznać, że jego konsystencja, która jest taka wręcz śmietankowa, naprawdę na rano, na to serum razem tworzy wspaniałą bazę pod kolejne etapy.
Ja natomiast polecam Wam bardzo, bardzo dbanie również o skórę, nie tylko na twarzy, ale również na szyi i dekolcie. I tutaj z tej serii Slow On wspaniałe serum z ornityną, które kocham, to jest moje już drugie opakowanie. Nakładam zarówno na wieczór, jak i właśnie, jak widzicie, na rano.
I ja kontynuuję i ostatnim etapem Glow On jest oczywiście SPF i właśnie również z tej serii i dla mnie to jest krem, który niejednokrotnie zastępuje mi również podkład, mimo że nie wyrównuje kolorytu, to jednak tworzy takie piękne właśnie glow, że później tylko wystarczy korektor, jeżeli macie ochotę i jesteście po prostu gotowe, a przede wszystkim oczywiście zabezpieczone przed promieniowaniem.
Ja natomiast nie wyobrażam sobie poranka bez nałożenia kremu pod oczy i tutaj ten z serii Glow On jest genialny, bo pięknie rozświetla, ale tworzy okluzję poprzez te płatki pod oczy wielokrotnego użycia, o których Wam już mówiłam, i to jest absolutna petarda w połączeniu, bo naprawdę ściąga opuchlizny pod oczami i zostawia przepiękne rozświetlenie. Czas na makijaż. Pokażemy Wam skróconą wersję, każda po 3 kroki, które uważa za takie najbardziej kluczowe w swoim makijażu i które chciałybyśmy Wam polecić, tak po prostu. U mnie pierwszy etap, taki najważniejszy, to jest baza Charlotte Tilbury rozświetlająca, która mam wrażenie, że naprawdę podbija jakość całego makijażu, a jednocześnie moja skóra wygląda wciąż jak skóra.
Natomiast u mnie krem CC, oczywiście It Cosmetics, który uwielbiam, bo chcę podtrzymać ten piękny blask, ten efekt glow, który uzyskałam tymi kosmetykami do pielęgnacji, a on właśnie mi to daje i jego naprawdę mocne krycie powoduje, że bardzo niewielka ilość wystarczy, żeby wyrównać koloryt.
Konturowanie. W moim przypadku to najważniejszy etap, czyli bronzer. Konkretnie bronzer marki Rare, ten taki najnowszy. Jak widzicie, on się tak łatwo rozciera, tak łatwo się blenduje, że naprawdę dla osób nawet początkujących w makijażu będzie absolutnie genialnym wyborem.
Nie spodziewałam się, że ten produkt wróci do mnie w moje dłonie i tak bardzo go pokocham, ale uważam, że ten róż absolutnie robi robotę, czyli marka Pixi. Róż, który jednocześnie daje glow i który ja uwielbiam nosić także bez makijażu.
I coś, co faktycznie ostatnio pokochałam, czyli olejki do ust i ten marki Gisou, który naprawdę no, jest wybitny i naprawdę używam go codziennie, bo nawilża usta, nabłyszcza i ma piękne drobinki, takie bardzo subtelne, które optycznie powiększają usta. Polecam Wam bardzo serdecznie.
Natomiast jak wiecie i znacie mnie już długo, to ja makijażu nie wyobrażam sobie bez tuszu do rzęs. To jest absolutnie mój numer jeden obowiązkowy punkt i jakby marka Eveline tutaj od lat u nas wiedzie prym. To czas chyba się już przebrać i jeżeli chodzi o moją piżamę, bo myślę, że na tym warto się też zatrzymać, oczywiście marka Repose i róż, który jest tak energetyzujący, że no po prostu kocham. Ale zamieniam to również z Repose w roli głównej, ponieważ kimono, które widzicie, jest właśnie tej marki, pod spodem top marki Unseen, no i jeansy, o które też często pytacie i to jest akurat Nare.
Natomiast u mnie piżama marki Unseen, którą no naprawdę uwielbiam, zakochałam się w niej, po prostu tylko mam ochotę cały czas w niej chodzić, nawet po domu, nie tylko spać. I zamieniam ją na koszulę marki Repose, o, uwielbiam ją, to jest też taki oversize'owy krój. I do tego dżinsy z Lumpeksu za całe 7 zł, pasek z marki Mormua i kapciuszki, które kocham, są z Hendem, uwielbiam je, naprawdę bardzo grzejące, jakoś stałam się człowiekiem, który nosi kapcie. To naprawdę jest dziwne, ale te są wyjątkowo ładne, więc stwierdziłam, że tej zimy faktycznie będę je nosiła.
Ale skoro mówimy o poranku, to oczywiście nie wyobrażamy sobie go bez napoju pobudzającego. I to też nas różni, słuchajcie. Chociaż no ty też nie zrezygnowałaś całkowicie, ale jednak zamieniłaś w pewnych proporcjach. No u mnie jakby standardowo ja nie wyobrażam sobie nie obudzić się z kawą, więc kawa to jest to, po co ja na pewno będę sięgała, chociaż kiedyś wydawało mi się to nierealne, bo naprawdę przez długi czas byłam nie kawoszem.
Tak.
A teraz kawa, kawa, kawa.
Tak, to u mnie kawa też jest wielkim love, ale jednak matcha stała się czymś takim rytuałem porannym, który sprawia mi przyjemność, który lubię i który naprawdę stawia mnie na nogi i trzyma ten poziom taki dość mocnej energii przez naprawdę powiedziałabym, że połowę dnia i to zaskakujące. I jeszcze ten smak waniliowy, bo jednak robię to na mleku waniliowym. Czad. Naprawdę, no bez tego naszych poranków nie ma i mam wrażenie, że to już jest takie związane z nami forever.
Koniecznie dajcie znać, jak podobała Wam się taka forma, bo też starałyśmy się, żeby ten film był być może szybszy, żebyście mogły zerknąć na niego nie poświęcając tak dużo czasu. Chociaż wiem, że lubicie nasze markowe dłuższe filmy, a i owszem, ale czasem przyda się jakaś odmiana.
Tak.
Koniecznie dajcie znać, bez czego Wy nie wyobrażacie sobie właśnie Waszego poranka, co jest najważniejszym etapem, z czym się budzicie.
O, tak.
Czy kawa solo czarna, czy z mlekiem, a może jednak też jesteście team matcha? Proszę tutaj w komentarzach.
I czy pijecie wodę?
I czy pijecie wodę? I czy pijecie wodę, bo ja ostatnio zostawiając u Mar po nagraniach swój bidon, autentycznie przestałam pić tej wody tyle, ile powinnam.
Proszę. Bidonik. Mhm.
Dla mnie to jest oczywiście, że tak.
Ten gadżet ma znaczenie.
I naprawdę ten właśnie ostatni incydent Mi to udowodnił.
Wrócił do Ciebie.
Wrócił do mnie i jakby i wróciło też regularne i picie większej ilości wody, która jest bardzo istotna.
<laughs>
Dobra, bo miało być krótko, a jak zwykle przedłużamy. Komentarze, lajki. Oczywiście będziemy bardzo wdzięczni za każdą nową subskrypcję, bo pomalutku, no już ten gol z zeszłego roku osiągnięty, to teraz lecimy dalej.
Lecimy dalej.
Nie...
Wciąż filmik na 100 tysięcy czeka, czyli sprzedam nasz pierwszy film, żebyśmy go, ja go cały czas trzymam, cały czas go mam!
<laughs> Więc zachęcamy.
Cringe'owy strasznie.
Subskrypcja będzie nam bardzo miło i oczywiście Instagram. Do zobaczenia w kolejnych filmach.
Pa!